To dlaczego ty, bo to ja zrozumiałem, czyli ty nie zabijasz wszystkich, których masz zarażonych, tak? Tylko zabijasz, jak to działa?
On się zamienia.
Muszę, muszę, muszę zara- jeżeli zarażę wszystkich w lobby, to staję się nieśmiertelny i mam prawie zerowy kill cooldown i po prostu zabijam wszystkich po kolei.
No, no, no. Okej, dobra, make sense. Dobra. Dziękuję.
Jedynie jak się da zabić plagę, to wygłosować, bo nie da się mnie zabić.
Okej, make sense, dobra, dziękuję.
I dlatego zabiłem Angelę, bo już mi tarcza nie była wtedy potrzebna, nie? I to było moje alibi.
O, bo nie byłam ci potrzebna. Nieźle.
Sama wychowujesz to dziecko.
W życiu też tak będzie?
<laughs>
Czy mnie zabijesz, jak nie będę ci potrzebna?
Runda, runda.
O, proszę bardzo.
Ty jestem majorem. Burmistrz, kurwa. Widzowie, od dzisiaj w Warszawie takie postulaty. Jak ktoś jest chamem, tak jak na Stop Chamie, można mu przebić opony normalnie, wiecie, pistoletem. Pozdrawiam serdecznie. Kolejna ustawa. Yy, nie ma czegoś takiego jak yy, spóźnione dostawy jedzenia. Jeżeli jesteś kurierem i deklarujesz się, że odbierzesz moje K F C, to lepiej je dostarcz, a nie, że wiesz, odbierasz je, ja patrzę, a dostawca jest w ogóle pół Warszawy dalej, już będzie zimny. Mój mega pakiecik Rage.
Witam serdecznie.
Kolejna.
Dreamek zapier...
A mi się wydaje, że Ewron.
Nie, Dreamek, bo odbiegał od ciała, goniłam go i
Tak?
A, jest
dogoniłam go.
Okej, okej.
ej, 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 bo jedno ciało było, jest janitor gdzieś.
O, janitor. Czyli Ewron jest janitor, bo, bo Ewron
Jest ktoś, ktoś, ktoś
Ja jestem janitorem.
był... Ewron był lewogóra.
Jestem. Jestem janitorem. A teraz tak, zwierzak. Pier... się, pozdro.
O kurwa.
Major S.
To wytłumaczysz?
No tak wytłumaczysz, że wypier... ty. Pozdro.
Nie, ale jak to wytłumaczysz?
Ale co wam wytłumaczyć?
No bo byłeś...
Jestem majorem.
Zgasło światło, zamknąłeś mi drzwi...
No.
No jak to?
Ale jak mógł ci zamknąć gaśnicę?
No właśnie dlatego mówię, dlatego jak to?
Jak mnie...
Ale zamknął drzwi.
Zamknąłem ci drzwi jako major? Mam, mam klucze. Klucze do miasta, czy do czego? Słuchaj, jestem majorem. Jeżeli mnie oskarżasz tak z taką pewnością siebie, to ty wypierasz w takim razie. Szanowni państwo, czy ja muszę mówić więcej?
Proszę, nie wyrzucaj mnie.
O, <laughs> proszę bardzo.
Proszę, nie, wy, nie wyrzucaj mnie, bo przegracie.
Nie, nie, nie. Ja nie używam moich głosów.
Nie wyrzucaj mnie, bo przegracie.
Nie, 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 nie.
Nie wyrzucajmy go bez powodu akurat.
Do, powód jest taki, że tutaj, no właśnie.
No ja mówię, Dreamek odbiegał od ciała, Hadesiak może potwierdzić, że stałam przy ciele i że tam byłam.
Kocham was, widzowie, jesteście tacy super. Boże.
Tak. Potwierdzam.
Co to za słodziaki tutaj na czacie?
Otwieram drzwi, a tam Angela nad ciałem.
Co za słodziaki?
Potwierdzaczem?
A ja goniłam
Potwierdzam.
Co zrobisz z Weebami jako prezydent?
Dreamka, który się zestakował na drzwi do przy boiler roomie i faktycznie tam był.
Wypieram za bramy mojego miasta, widzowie. R- tworzymy mury wokół Warszawy i wypieramy Weeby za mur.
Bo ja dosłownie widziałam stópki, które odbiegały, to goniłam.
Fosę robimy, fosę, fosę.
Także co, no Dreamek, no.
Mhm. Pipo kraj.
Padrimek.
No dobra.
Chyba że to zwie... Aha.
Padrimek.
No zwierzak też jest sas, że
Norf nic nie
Ja nie jest.
tak full force'em w ciebie wie.
mówi, a zawsze drze p***.
Przestań, przestań,
Norf jest killerem.
Ja czuję, że przyjemnie.
przestań. Przestań swoje kurwa dopowiadać.
No.
No głosuję na siebie.
Proszę bardzo.
No i G G kurwa.
G G jest, kill, jest jesterem.
Ej, no ale patrz, ile jest wotów.
Nie.
G G.
Ty nie dajesz tego?
Nie, ja nie dałem nic. <clears throat> Cipi, cipi, ciapa,
Dał, dał, na mnie kurwa, bo trzy głosy dostałem.
Trzy głosy dostałeś w sumie, no.
ciapa, dubi, dubi, daba, daba, lapi, nami, nami, du, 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 mi, mi, na, ma, na, ma, na, mi, no, mi, na, ma, na, ma.
Ogólnie jak coś, to modyfikator jest rozjebany.
Czy będą dalej miesięcznice?
Ej, dalej jest coś takiego jak miesięcznica, że dziesiątego dnia miesiąca jest kurwa jakaś pamięć o Smoleńsku, ale to jest kurwa trochę cringe. Powiedziałem trochę, w razie jakby tutaj Jarosław Kaczyński oglądał streama, żeby sankcji nie było. No co to kurwa miesięcznica? Zróbmy kurwa dniówkę, że codziennie o godzinie wypadku jest cisza narodowa. Codziennie. No co to kurwa, rocznica i miesięcznica. Tygodniówka jeszcze. Nie no widzowie, ale pamiętajmy, trochę cringe. Bo tak, na, na osiemdziesiąt procent, prawda? Bo to wiadomo, nie ma co sobie palić mostów, prawda? Z panem Jarosławem. Jarosław Polskę zbaw. Oglądam, proszę o trochę kultury, fangineer. Jak tam chmurek Kamilku? Dobrze, Walrajs, wiesz, ja to, ja, ja to się cieszę, że jestem... Ja, ja lubię czuć się potrzebny i wiem, że każdy na tym streamie cieszyłby się z mojego tutaj, z mojej śmierci, prawda? Bo tutaj ludzie są tylko po to, żeby się ze mnie śmiać. Ale jak mamie mogę pomóc, to tak fajnie, że wiecie, że, że się mogę przydać. Przydatny syn. Ona zawsze, ona zawsze jakby mi pomagała, wiecie, wychowywała mnie sama. Serio nie cieszylibyście się z mojego upadku? No, to miło. <laughs> Nie. <laughs> Jest, tacy mili. <laughs> No to był żart, widzowie, spokojnie, no. Przecież wiem, że nie. Po prostu chodzi mi o to, że wiecie. Dobra, ostatni task. Ej, jestem jakiś piękny. To zależy, czy dałoby się na tym zarobić. Widzowie, ja nie mogę umrzeć, bo przecież muszę być ojcem zaraz. Ty, ja już wszystkie taski zrobiłem. Głupi jesteś, że tak pomyślałeś? <laughs> Nie no. Wiecie, ja sobie, ja się tak przekamarzam, bo ja naprawdę jakby podtrzymuję to, co powiedziałem, że mega fajnie mamy zgrane community i bardzo się cieszę z tego, co tutaj razem zbudowaliśmy. Wiadomo. Żarciki, żarciki. No ja mam cały czas tarczę, w sensie ja mam cały czas ten... Yy... Ale to co mam zrobić? Nic nie wiem. Biegam sobie. Ty killerzy się troszeczkę boją tutaj, no nie? Na kogoś muszę czekać z jedzeniem codziennie pół godziny od dziewiętnastej. <laughs> Ale trochę szmata, nie? Wiecie. Mi się wydaje, że Ewron jest już takim, taką szmatą, że on myśli, że już znormalizował to, że stream jest o tej dziewiętnastej dwadzieścia, nie? Że to, że to już jest okej. Że on się już nie mu... Że jak jest dziewiętnasta, to on myśli, że ma jeszcze piętnaście minut. Wiecie, o co chodzi? Trochę szmata.
<laughs> Trochę rel. Dobra, czy ktoś mnie będzie chciał ubić? Chyba to zwierzak.
O kur... ale runda, ty.
O kurde.
Nikt nie zginął?
Boją się kurwa zabić, nie?
Nie, bo
Boją... To jest...
Czy wy widzicie, czy
ta.
Obstawiam, że to jest albo
nie widzicie?
Nie, nie widzimy.
Hadesiak, albo Lawek, nie?
Jestem snitchem i Hadesiak jest
Oni boją się zabijać.
Nie.
czerwony,
Kurwa, już
A, tak myślałem.
bo zrobiłam wszystkie
klikałem cię jako
Tak
taski.
smartej! <laughs> Już się klikałem!
myślałem, tak myślałem. Bo się bał, bo się bał zabijać, nie?
Hadesiak? A ktoś jeszcze?
Hadesiak się bał zabijać.
Tak, tylko Hadesiak jest czerwony.
S.
To było tak widać, to było tak
No to jest jeszcze szansa, że jest rola neutralna.
S.
widać, Hadesiak, że ty boisz się zabić, nie?
Eee,
Przyznaj.
No, mia miałem malutkie
Kamil, masz jakieś plany na streamka na środę?
dobra, ej,
problemy i miałem okazję.
Nie, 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 nie.
poczekajcie, bo to teraz metodą eliminacji jeszcze chwilowej, skoro Hadesiak wypiera, jest rola neutralna i jeżeli Andrzej jest snitchem, ewron jest majorem, ja wiem, kto jest y, tym, co naprawia prąd, ale niech
A co trzeba, koksisko? Jak coś, to ja mogę coś ten.
Ja też wiem, kto jest.
zamknie mordę i się nie odzywa lepiej, bo niech, zamyk, niech
Niech nie mówi, ja też wiem, no.
Przepraszam, siedzę
A,
zamknie mordę.
cicho.
Outlast, tak? No dobra, będzie.
A, i Dreamek był impostorem, też mogę powiedzieć, bo widzę, że był czerwony.
Y, a, i Dreamek był impostorem. Czyli kto, ktoś jest neutralem. Dobra, y, czyli
Możliwe, że ktoś jest
Albo dwóch
Hadesiaka.
neutralem.
neutrali może być, może być nawet
Blasz.
Hadesiaka.
neutrali, nie?
Hadesiaka i gdzieś jest jakiś
Kamil, to tam?
Jaką masz rolę?
killer.
Zostaje nam Blaszka, Lawek, Zwierzak.
Ja... Ja mam safe rolę.
Ja nie jestem, ja biegałem z Kamil Ewron.
Wiecie co? Poza Hadesiakiem nie ma co ryzykować, bo możemy strzelić w Jestera.
Nie, wiem, Hadesiaka.
Zobaczcie taski.
Hadesiaka po prostu.
Zobaczcie, tak. Zróbmy Hadesiaka, a po Hadesiaku zróbmy taski.
Róbcie taski, róbcie taski, róbcie taski.
Tak, tak, zróbmy taski, zróbmy taski, zróbmy taski. Mhm.
Róbcie taski, róbcie taski.
Jak snitch mi odkryje, to ja nie mogę robić tych?
Angela, kurwa, pomocy potrzebujesz?
Możesz.
Doski, doski.
Angela.
A, przepraszam.
Nie przepraszaj.
Nie, ja, ja wybaczam, ja wybaczam na spokojnie.
O, Hadesiak wypierdziela.
No chyba, że nie ma już neutrali, więc jest G G, no jedno z dwóch.
No bo Hadesiak jest killerem, no.
No tak, Hadesiak jest killerem i Dreamek był killerzy out są.
Nie no, myślę, że będzie. A jak nie, to traitor będzie,
Nie będzie Outlast.
Chyba, że traitorem
nie?
Ale musi być przez cały stream, a nie przez
będzie Angela, bo snitchem, snitch jest useless teraz.
Nie no, neutrale są naprawdę...
trzynaście minut.
O.
O.
O, nice.
Easy.
Nie na